O tym opowie nasz gość.
Daniel Petryczkiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Petryczkiewicz. Petryczkiewicz, przepraszam. E, bardzo zrobił na mnie duże wrażenie ten materiał, stąd być może moje lekkie rozkojarzenie. Fotograf, bloger, aktywista, bardzo to mi się podoba, pasjonat rzeczy małych, dzikich i lokalnych. Bardzo, bardzo jest to mocne, dlatego że też będziemy o tym mówić. Ambasador rzeki Małej i jej rozlewisk, które odkrył na nowo i o które walczy od ponad trzech lat. To długo. Jeżeli mamy tak mało czasu na naprawę czegokolwiek.
No właśnie, no bo się za wolno zmieniają rzeczy.
A gdyby pan powiedział konkretnie, co robimy źle, mhm. i bo wtedy będziemy wiedzieli, jak to zmienić, jeżeli będziemy wiedzieli, co źle.
No przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że przekształcamy środowisko naturalne od bardzo długiego czasu, tak? To, że Odra jest skanalizowana, budowana wałami, to nie jest kwestia ostatnich dwudziestu lat czy trzydziestu, tylko ostatnich stu. Tak? Więc problem nie jest w tym akurat w przypadku Odry, że nagle ją zamknęliśmy w wałach, tylko w tym, że nie robimy nic, żeby ją uwolnić. To znaczy nie we wszystkich miejscach, bo są takie miejsca, gdzie rzeczywiście wały odsunięto, to jest dolny bieg rzeki. Natomiast jakby mówimy o bardzo dużej rzece, o drugiej największej rzece, ale tak naprawdę to klucz tkwi w tych małych rzekach. Dlatego, że małe rzeki, ich jest oczywiście dużo, one są jak naczynia włosowate organizmu ludzkiego, czyli jak te, jak te małe rzeki będą wysychać albo będą zanieczyszczone, będą niosły zanieczyszczenia, to duże też te zanieczyszczenia będą miały. Natomiast to, co my zrobiliśmy generalnie z ogromną większością tych małych rzek, małych, średnich, to je przekopaliśmy, wyprostowaliśmy, zabiliśmy je, bardzo często ich dolinę, dlatego że nagle włożyliśmy je w kanał, pozwoliliśmy się budować na przykład na brzegach bardzo blisko, zniszczyliśmy strefy buforowe, czyli mokradła, torfowiska, meandry, którymi te rzeki płynęły. No i teraz zaczynamy mieć pretensje o to, że te rzeki na przykład wylewają i kogoś zalewają, zalewają drogi. Widziałem wcześniej w, w materiale to i nawet sobie sprawdziłem na mapie, nie pamiętam, Lutryna chyba ta rzeka jest. Nie, nie, jakby nie znam miejsca, ale spojrzałem sobie szybko na mapę i też zobaczyłem, że rzeka jest absolutnie poprostowana na bardzo długich odcinkach, yy, czyli i nie ma też właśnie tej strefy, w której może naturalnie wylać.
Tak, tak.
Bo...
Ale też chyba ta, to betonowanie, prostowanie koryt, o których pan mówi, sprawia, że ograniczamy możliwość rzeki do samooczyszczania, a to jest przecież też kluczowe.
Oczywiście, że tak. Ja to zawsze y, lubię zabrać nad swoją małą rzekę, właśnie o której no, czuję się ambasadorem, czuję się za nią odpowiedzialny i o którą walczę.
Ale, y, chodzi o rozmiar, ale też się tak nazywa.
Rzeka mała jest, a też się tak nazywa, też historycznie nazywa się, nazywa się Wierzbna, no ale w tej chwili funkcjonuje w, we wszystkich dokumentach jako rzeka mała, ma szesnaście kilometrów, wpada do Jeziorki w Konstancinie, a Jeziorka wpada do Wisły, Wisła do morza.
Rzeka mała.
No i teraz y, Mała jest takim super przykładem tego, że przekopywano ją przez bardzo długi czas. Ja na przykład obserwuję w tej chwili, jak tam gospodarzą w niektórych miejscach bobry na przykład, które robią tamę. No, rzeka nie jest duża, więc można w miniaturce w takim laboratorium sobie to obejrzeć. Jak y, idzie woda i jest tama bobrowa i w miejscach, gdzie rzeka ma miejsce, może się rozlać. I ja widzę na przykład, jak wygląda woda, która jakby jest przed tamą i za tamą. I bardzo fajnie można zobaczyć na przykład, jak teraz przy tej dużej wodzie niestety bardzo dużo śmieci spływa, tak? Więc ja widzę te wszystkie małpki, butelki. Na tej tamie to się wszystko zatrzymuje, ale też jakby można obserwować, że ta woda na tych tamach i rozpływając się w trawie, ziemi, mchu, po prostu się filtruje, jest dużo czystsza.
Czyli wychodzi też na to, że w takim razie poza rozwiązaniami systemowymi, od, które od nas bezpośrednio nie zależą, od pana, ode mnie, bo to są rozwiązania systemowe.
Wywieramy. <laughs>
Tak, owszem, ale my możemy sami, jako pojedyncze osoby w takim razie zrobić też coś, żeby to poprawić. Mówi pan, że w, w wodzie pływa, e, e, no...
Możemy za, nie zanieczyszczać, tak?
Chciałem powiedzieć słowo syf, ale to jest brzydkie słowo nawet w telewizji, ale jeżeli mielibyśmy to zobrazować, no to chyba tak można to, to, to nazwać.
No tak. No, nie wygląda to dobrze, naprawdę.
Nie szanujemy naszych
Bo to
Dzisiaj,
rzek.
czasami wygląda jak bagno płynące.
ja dzisiaj, ja dzisiaj na odcinku, to co prawda nie z rzeki bezpośrednio, chociaż z rzeki też kilka butelek wyciągnąłem, ale jest taki rów melioracyjny, który wpada, zasila rzekę. No to tam w, na odcinku stu metrów wyciągnąłem dwie, osiem, dwa osiemdziesięciolitrowe worki śmieci, tak w jednym.
A skąd one się tam biorą? Chce pan mi powiedzieć, że ludzie jadą nad rzekę i wyrzucają do śmieci?
Tak, absolutnie. Idą do lasu, idą, nie wiem, ja słyszałem nawet, że niektórzy sobie szybką małpkę popijają w aucie i wyrzucają po prostu butelkę przez okno, bo to trochę tak wygląda. No jest droga, obok są domy, no i jest pełno śmieci na przykład w tym rowie i to wszystko spływa, spływa do rzeki. Jeżeli nie ma właśnie naturalnych przetamowań, nie ma meandrów, nie mają dzisiaj te śmieci na przykład te, co widzimy, bo jeszcze są te wszystkie, co nie widzimy, azotany, fosforany, to wszystko, co spływa z pól. Jeżeli rzeka płynie prostym kanałem do większej rzeki, to wszystko to po prostu spływa bez możliwości oczyszczania. No i potem mamy na przykład zakwity w Bałtyku, sinic i tak dalej, tak?
Sinic.
Bo to jest właśnie zbyt, zbyt żyzna jest woda.
Okej, to ludzie. Ludzie e, wyrzucają śmieci. A czy pańskim zdaniem władze wyciągnęły jakiekolwiek wnioski z tego, co było i działo się na Odrze? W Odrze?
Jeszcze nie, jeszcze nie. I to jakby jest zdanie całego środowiska, też przede mną tutaj Piotrek Nieznalski się na ten temat wypowiadał. Absolutnie mamy sytuację tak, że przede wszystkim Wody Polskie dalej są w, w gestii Ministerstwa Infrastruktury. Rzeki i wody to nie jest zasób. Tak? Jeżeli jakby zacznijmy od nazywania rzeczy po imieniu, to jest przyroda. Przyroda powinna być w Ministerstwie Środowiska, tak naprawdę Ministerstwie Ochrony Środowiska. Chcielibyśmy wszyscy, żeby tak wkrótce było.
My kochamy eksploatować przyrodę.
No właśnie, a my, a my z powrotem jakby Mamy je w tym miejscu, mamy rzeki w tym miejscu, gdzie naznaczamy je od razu właśnie eksploatacją, tak?
To jest
Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to są właśnie chociażby ograniczenie zrzutów wód pokopalnianych, tych zasolonych do Odry, to jest jedna z, z takich bardzo podstawowych rzeczy. No i w ogóle rozpoczęcie dbania o to, żeby rzeki żeby rzeki renaturyzować, czyli o co chodzi? No tak naprawdę pozwalać im się rozlewać, meandrować, nie pozwalać się budować za blisko.
A co z tymi rzekami, które na przykład już zostały zabetonowane? Czy my możemy to jakoś odkręcić?
Cały czas można, oczywiście, że cały czas można to odkręcić, tak? Wystarczy, że na przykład... Yy, yy, o, tak, o ile brzeg nie jest zabudowany, ale mo, zakładam, że nie jest zabetonowany, ale na przykład jest obwałowany albo w jakiś sposób rzeka jest tylko wyprostowana, no to można porobić bystrza, czyli na przykład pospłycać wodę, rozkopać te brzegi, żeby ona się miała gdzie rozlać, więc absolutnie można i jest dobry kierunek.
O ile brzeg nie jest zabudowany.
Ja, ja bym chciał, żeby też to pozytywnie jakoś skończyć. W zeszłym tygodniu, w Światowy Dzień Mokradeł, odbyło się bardzo duże, chyba pierwsze takie w ogóle w historii spotkanie na szczycie, gdzie czte, przedstawiciele czterech ministerstw na bardzo wysokim szczeblu, tak był i minister finansów, i pani minister środowiska Hennig-Kloska, i pan minister Dorożała, przedstawiciele Ministerstwa Rolnictwa, przedstawiciele Ministerstwa Infrastruktury, R D O S I U, pani prezes Wód Polskich i tak dalej, spotkali się ze społecznikami, czyli N G O sami oraz naukowcami z Uniwersytetu Warszawskiego. To wszystko było pod egidą Centrum Ochrony Mokradeł, pana profesora Kotowskiego. Pierwszy raz miało miejsce takie spotkanie, na którym trochę nastąpiło takie nowe otwarcie i zdaje się, że praktyczna realizacja tego punktu dziewiątego umowy koalicyjnej, gdzie jest też mowa o odtwarzaniu właśnie mokradeł, renaturyzacji i polepszeniu stanu rzek, więc chciałbym pozytywnie zakończyć. Jakby bardzo dużo złego się stało, ale wydaje się, że mamy jakieś nowe otwarcie i naprawdę możemy bardzo dużo dobrego zrobić.
Panie Danielu, cieszymy się, że jest pan u nas, bo jak widać ta edukacja ekologiczna no, nie jest chyba jeszcze w Polsce na tym poziomie, na którym powinna być, więc edukujmy, mówmy o tym jak najczęściej, nie tylko w momencie, kiedy dochodzi do takiej tragedii jak na Odrze.
No nie.
Bardzo dziękujemy za tę rozmowę.
To prawda. Dziękuję za zaproszenie.
Daniel Petryczkiewicz, fotograf, bloger, aktywista i ambasador rzek.